I rzeczywiście odwiedziłem dużo wysp tutaj na Karaibach, ale nigdy nie przypływaliśmy właśnie na Trynidad. No ale ponieważ spotkałem moją teraz obecną żonę, wtedy dziewczynę z Trynidadu i tak jakoś po debatach, gdzie żyć, czy w Polsce, czy na Trynidadzie, zdecydowaliśmy jednak, że będziemy żyć na Trynidadzie. No i tutaj jestem, tutaj wybudowałem dom, tutaj mam pracę, no i tutaj zostanę. Tego mi właśnie najbardziej brakuje, polskiego jedzenia, czyli polskiej kiszonej kapusty, ogórków, zwykłej kiełbasy wiejskiej i tak dalej, żurku i tak dalej.
Opowiadałeś mi, że kiedyś widziałeś tutaj akcję, że przy tobie zaszyli człowieka. To jest nagminne? Widziałeś więcej takich akcji?
No nie, no nagminne to nie, ale rzeczywiście byłem świadkiem tego, że zabito człowieka i to no, w biały dzień, trzecia po południu, w miejscu, gdzie mnóstwo ludzi spacerowało i tak dalej, no i zabili człowieka, który malował ścianę i ja byłem no rzeczywiście 5-6 metrów siedząc w samochodzie od nich, no byłem absolutnie zahipnotyzowany, nie miałem żadnej reakcji, żeby szybko odjechać do tyłu czy coś takiego, nie.
Dzień dobry, nazywam się Wojciech Goduński, witam na moim kanale Kopalnia Sukcesu. Dziś moim gościem jest Jacek Wojciechowski. Cześć, Jacku.
Cześć, Wojtuś.
Bardzo Ci dziękuję, że zgodziłeś się na wywiad, a jesteśmy w bardzo nietypowym miejscu.
Absolutnie.
Jesteśmy na wyspie Trynidad i Tobago. No, dotarłem tutaj prosto z Barbadosu. No niestety na Barbadosie nie udało mi się zrobić wywiadu z żadnym Polakiem, a tutaj Jacek od razu się zgodził na taki wywiad. Jacek jest znany w Polsce jako Billy.
Rzeczywiście.
Powiedz mi, jak tutaj wygląda życie? Ile lat już tutaj żyjesz?
Więc <clears throat> mieszkam tutaj już od 18 lat. Samego mnie to zdziwia, jak ja dziwi, że mieszkam tutaj aż tyle lat. Nigdy nie myślałem, że będę tutaj mieszkał, ponieważ pracowałem na statkach pasażerskich i rzeczywiście odwiedziłem dużo wysp tutaj na Karaibach, ale nigdy nie przypływaliśmy właśnie na Trynidad. No ale ponieważ spotkałem moją teraz obecną żonę, wtedy dziewczynę z Trynidadu i tak jakoś po debatach, gdzie żyć, czy w Polsce, czy na Trynidadzie, zdecydowaliśmy jednak, że będziemy żyć na Trynidadzie. No i tutaj jestem, tutaj wybudowałem dom, tutaj mam pracę, no i tutaj zostanę.
Na zawsze?
No chyba tak, chyba tak.
Tutaj już puściłeś korzenie.
Korzenie, nie korzenie, zawsze będę Polakiem. Byłem, jestem i będę Polakiem do końca, z krwi i kości. I oczywiście, gdybym mógł, pewnie bym wrócił do Polski, ale no, ze względu na to, że właśnie <laughs> tutaj jestem i mam już pracę i mam tutaj ten dom, więc chyba tutaj pozostanę do końca, aczkolwiek nigdy nie odciąłem się od polskich korzeni, od polskiej kultury, od naszej polskiej historii.
Ale powiem Ci, Jacku, że w ogóle nietypowo. Dużo ludzi, jak ich spotykam w ogóle gdzieś na świecie, każdy ma pomysł, żeby żyć gdzieś w Azji, gdzieś, nie wiem, w Tajlandii, w Wietnamie, bo tam jest tanio i fajnie. Skąd w ogóle pomysł na Trynidad i Tobago? Ja w ogóle nie słyszałem, żeby ktokolwiek tutaj przypływał tak na dobrą sprawę z Polski, a ty żeś tutaj się osiedlił.
No rzeczywiście, to nie był mój pomysł. Ja, jak powiedziałem przed chwilą, ja nigdy nie myślałem, ja w życiu nie myślałem, że mieszkałbym na Trinidadzie. Gdybyś zapytał mnie ileś tam lat temu, kiedy pracowałem na statkach, <laughs> gdzie byś chciał mieszkać poza Polską, to powiedziałbym ci Puerto Rico, bo właśnie ta wyspa mi się podoba i tak dalej. W Europie, poza Polską, wybrałbym Belgię, bo bardzo właśnie jest taka przyjazny kraj i mają podobne jedzenie do nas, czyli kiełbasę, sery i tak dalej. Więc ja nigdy nie myślałem o Trinidadzie, ale ze względu na język polski, który jest dość trudny do nauczenia, więc zdecydowałem tak, że zamiast moja żona ma się uczyć polskiego, zanim nauczy się na tyle dobrze, że będzie mogła pracować, ponieważ ja już znałem angielski, powiedziałem sobie, nie, no lepiej jak ja tutaj zostanę na Trinidadzie i tutaj po prostu będziemy mieszkać, tutaj będziemy żyć. No i tak właśnie jest już od 18 lat.
Mówisz w kilku językach?
No tak, można tak powiedzieć, tak.
Bo dzisiaj słyszałem też, że mówiłeś po hiszpańsku.
Rzeczywiście lubię języki. Tak, i to jest ciekawe, że hiszpańskiego nauczyłem się sam, bez żadnych nauczycieli. Nie zdawałem sobie sprawy, że język hiszpański, alfabet jest bardzo podobny do polskiego. I myślę, że to pochodzi z korzeni naszych polskich ze średniowiecza, ponieważ tak zwani wykształceni ludzie i księża, tak myślę, księża katolicy używali łacińskiego i właśnie stąd alfabet A, B, C, D jest tak samo w hiszpańskim i kiedy zacząłem czytać wiadomości po hiszpańsku, zorientowałem się, że mogę się nauczyć tego języka. Kupiłem sobie dwa słowniki, dwie książki i nauczyłem się sam. Rzeczywiście jest to bardzo prosty język.
Dzisiaj mieliśmy już chwilę na to, żeby ze sobą porozmawiać. Uświadomiłeś mnie, że żyje tutaj spora Polonia, około 25 osób. Ja byłem przekonany, że żyje tutaj około 5 osób. Jak to wygląda tak naprawdę, powiedz moim widzom.
Więc rzeczywiście, kiedy przyjechałem tutaj 18 lat temu, wydawało mi się, że jestem jedynym Polakiem. I co jest śmieszne, mój dobry przyjaciel Sebastian, on również, który przyjechał, <laughs> pozdrawiam Sebastian, on również myślał, że jest jedynym Polakiem i poprzez zupełnie trzecią osobę żeśmy się spotkali i później zorientowaliśmy się, że jednak jest tutaj, no nie mogę powiedzieć sporo Polaków, ale jest ich więcej niż myślałem.
Pozdrawiamy Sebastiana.
I ponieważ mieliśmy tak zwane polskie spotkania i okazało się, że są tutaj Polacy, którzy Których rodzice czy dziadkowie przyjechali po II wojnie światowej, więc takie pierwsze polskie spotkanie było, to może nie wydaje się duża liczba, ale było 25 osób albo i więcej, co tutaj na małą wyspę jest bardzo, bardzo dużo. Jest tutaj sporo Polaków, którzy przyjeżdżają na kontrakty 2, 3, 4, 5-letnie. Aczkolwiek Polaków takich jak ja, którzy mieszkają na stałe, jest nas tutaj tylko czterech. Dokładnie dwóch facetów <laughs> i dwie dziewczyny, tak.
I dwie dziewczyny. Macie jakieś tutaj kółko polonijne, jakąś świetlicę polonijną, gdzie, nie wiem, spędzacie razem święta, spotykacie się na święta, robicie, nie wiem, wspólnie pierogi.
Nie, no nie, niestety nie. To znaczy, mówię, jest tutaj Trinidadczyk, który został naszym honorowym konsulem Polski i on właśnie urządza dla nas tak zwane roczne spotkania polonijne i wtedy właśnie no, ci Polacy, którzy chcą, przyjeżdżają w różnych miejscach, w restauracji, w barze lub u niego. Ostatnie spotkanie było u niego w domu i przyjeżdżamy tam. No ostatnio nie było dużo, tylko było chyba z 15 osób i to jest to, ale nie, jakieś spotkania takie, no z polskim jedzeniem niestety nie. No tego mi właśnie najbardziej brakuje, polskiego jedzenia, czyli polskiej kiszonej kapusty, ogórków, zwykłej kiełbasy wiejskiej i tak dalej, żurku i tak dalej.
No zatem podobno najbardziej się tęskni na emigracji.
Tam, absolutnie.
A są to jakieś polskie biznesy? Ktoś robi jakiś biznes? Z tych Polaków?
Jeśli są, to nie, nie wiem, raczej nie, no nie, to absolutnie nie, absolutnie nie.
Polski sklep, polska restauracja. Broń Boże.
Jedyne najbliższe naszemu sercu to może jest taki jeden sklep, teraz nie pamiętam nazwy, niemiecki, w którym jest właśnie kiszona kapusta w słoiku, ale to też się nazywa po niemiecku Sauerkraut. Sauerkraut to jest też po niemiecku i tą właśnie kapustę czasami kupuję sobie, ale nie, takiego typowego polskiego sklepu nie ma. Jeszcze. <laughs>
Jak się tutaj żyje, powiedz mi? Ile tutaj ludzie w ogóle zarabiają? Bo jestem dopiero tutaj pół dnia w zasadzie.
Tak.
Ale wydaje mi się, że ceny są w ogóle kosmiczne.
To znaczy, no, musiałbym Ciebie zapytać dokładnie, ceny czego wydają się kosmiczne?
Jedzenia, no w zasadzie spotkałem się tylko z cenami jedzenia, picia. To są dosyć wysokie ceny w porównaniu z Europą.
Aha, aha. Aha, z Europą. No więc,
No do polskich cen razy 2,5 powiedzmy.
aha, więc rzeczywiście, no, nie jest to najtańsza wyspa, no bo to jest wyspa. Przepraszam, że zreferuję to w polskim języku do piwa. <laughs> Piwo, powiedzmy, jeszcze niedawno można było kupić za 10 lokalnych dolarów, czyli nie umiem tego powiedzieć, o dobrze, więc za 8 zł.
No około 8 zł.
Nie wiem, czy to jest drogo, czy nie w Polsce.
Nie.
Dla mnie to nie jest drogo, aczkolwiek najdroższe są jednak kupienie działki. Kupienie działki, zwłaszcza w tak zwanej dobrej dzielnicy, co znaczy dobra dzielnica. Dobra dzielnica, czyli z widokiem na morze na przykład lub no niestety bez jakiegoś wpływu Przestępczości. No niestety, no, nie będę ukrywał, przestępczość jest dość duża tutaj w porównaniu do Polski, aczkolwiek w Polsce nie bywam tak często, ale z tego co pamiętam, to Polska jest bardzo dobrym <laughs> krajem, jeśli chodzi o przestępczość, więc ceny jeszcze raz działek, mieszkań, domu jest bardzo, bardzo wysoka, tak.
Ale wiesz co, tutaj zanim przyjechałem, czytałem tak o tej przestępczości. No istnieje niby taka przestępczość pospolita, czyli że mogą ci wyjąć portfel, jak jesteś nieostrożny. No to w zasadzie w każdym miejscu turystycznym może ci się to samo stać.
Tak.
Zdarza się, że nie wiem, tutaj strzelają do turystów, czy porywają ci dzieci?
No nie, z porywaniem turystów to nie. To mi pasuje bardziej do, jak to się mówi, karteli meksykańskich.
No tak.
To bardziej mi pasuje do tego. Tu nie, tu szczerze mówiąc, ja osobiście nie słyszałem o porywaniu turystów, coś takiego. Nie. Jeśli tu jest porwanie, raczej jest to atak na lokalnego biznesmena, gdzie wiedzą, że po prostu ten gość ma kasę i porywają czy jego syna, czy córkę. Turyści nie. Turyści zasadniczo są dosyć bezpieczni. Proponuję dzień, tak. W nocy rzeczywiście mógłbym podać parę dzielnic, w które sam się również nie udaję, aczkolwiek wiem dokładnie, gdzie można pójść, gdzie nie. Mówię, osobiście mnie w ciągu 18 lat nic się nie zdarzyło, ale ja mówię, ja wiem, gdzie pójść, na co patrzeć.
No nic ci się nie zdarzyło, a teraz widzę, jest rączka na tym blaku i coś tam się jednak zdarzyło.
Rączka na teblaku. <laughs> Rzeczywiście no jest to przypadek akurat w moim miejscu pracy,
No właśnie, gdzie pracujesz?
czyli w kasynie gry. To jest właśnie moja praca, kasyna gry. Tak zacząłem, że tak powiem, w Polsce i tutaj przyjąłem, aczkolwiek nie chcę, aby widzowie mieli wrażenie, że jest to coś nagminnego, czy coś, co się zdarza codziennie. Absolutnie nie. Rzeczywiście rozdzielałem walkę parę <laughs> razy, no i tym razem akurat, no, że tak powiem, dostało mi się rozbitą szklanką, dostałem po ręku, ale nie, absolutnie nie powiem, że to jest niebezpieczny zawód, czy nie. Jestem, jak to się mówi, kierownikiem kasyna i no nie jestem ochroniarzem, ale ponieważ byłem blisko stołu, gdzie walka się zaczęła, więc jako kierownik kasyna muszę zareagować.
No właśnie, bo nie jesteś ochroniarzem, tylko jesteś...
Security dobiegło, ale troszkę za późno, no i niestety oberwało mi się trochę, ale mówię, nie jest to zdarzenie codzienne, nie zdarza się to codziennie, czy raz na tydzień.
Oberwałeś. Zanim żeśmy zaczęli nagrywać, opowiadałeś mi, że kiedyś widziałeś tutaj akcję, że przy tobie zaszyli człowieka. To jest nagminne? Widziałeś więcej takich akcji?
No nie, no nagminne to nie, ale rzeczywiście byłem świadkiem tego, że zabito człowieka i to no, w biały dzień, trzecia po południu, w miejscu, gdzie mnóstwo ludzi spacerowało i tak dalej, no i zabili człowieka, który malował ścianę i ja byłem no, rzeczywiście 5-6 metrów siedząc w samochodzie od nich, no, byłem absolutnie zahipnotyzowany, nie miałem żadnego Żadnej reakcji, żeby szybko odjechać do tyłu czy coś takiego, nie.
Ale malował tą ścianę, nie wiem, coś sprayem, malował jakieś, nie wiem, symbole gangu czy coś, no nie wiem.
Nie, nie, to nie ma nic wspólnego. Myślę, że to był, że tak powiem, kontrakt. To był kontrakt po prostu, nie wiadomo, o co chodzi, ale facet otworzył tylne drzwi, no i tak, zastrzelił gościa po prostu.
No tak. Jak to jest z tymi gangami, z tymi kartelami? Istnieją tutaj? No bo tutaj jesteśmy praktycznie Ameryka Środkowa, tak?
Oczywiście.
Karaiby, no to praktycznie Ameryka.
No nie, to nie jest Ameryka Środkowa, to są Karaiby, to jest co innego rzeczywiście.
No prawie, prawie. Gdzie parę lat temu w Wenezueli trzeba było się poruszać praktycznie z ochroną, bo tak było w niektórych miejscach niebezpiecznie.
Tak, rzeczywiście.
Jak tutaj?
Wenezuela jest o wiele, wiele gorsza i rzeczywiście tutaj z zachodniego cypla Trinidadu w ładną pogodę można zobaczyć brzegi Wenezueli. Nie, no nie, no security nie. Ja <laughs> nie używam żadnej ochrony, poruszam się normalnie w różnych dzielnicach, w różnych ulicach i tak dalej, ale no rzeczywiście przestępczość no jest tutaj trochę zbyt wysoka w porównaniu do Polski.
Mhm.
Nie wiem, czy chcesz dokładne numery, <laughs> liczby, żeby ci podać.
Nie będziemy straszyć turystów, słuchajcie.
Nie będziemy straszyć turystów.
I tak, jeżeli macie ochotę, jeżeli podróżujecie po całym świecie, przyjedźcie tutaj. Tutaj i tak trzeba zobaczyć, jak to wygląda praktycznie swoimi oczami, ze swojej perspektywy.
Jeszcze tylko dodam tylko, no, ja mieszkam tu 18 lat, mój kumpel Sebastian mieszka tutaj powiedzmy trochę mniej 16 lat, no i nam nic się nie stało, no i nam nic się nie stało, no ale mówię, my wiemy dokładnie, gdzie pójść, gdzie ten, więc no nie jest to aż tak drastyczne, no ale rzeczywiście, jeśli jesteś turystą, no i no tak, no wypijesz troszkę za dużo alkoholu i wchodzisz w dzielnice, ulice, o których nie masz pojęcia, no to tak, no to może się coś zdarzyć, no.
To samo może wam się stać w Łodzi, w Warszawie, w Poznaniu. Jak wejdziecie nie do tej dzielnicy, nie do tego baru, gdzie potrzeba, no też może niestety coś tam się stać, tak?
Dokładnie, w każdym kraju. W każdym kraju, tak.
Także trzeba się zawsze zastanowić, co się robi i gdzie się jest, w jakim miejscu. I trzeba szanować lokalnych, miejscowych ludzi, bo to my jesteśmy u nich, a nie odwrotnie.
Tak. Tak. Dokładnie.
I no, nieraz, nie warto się nieraz zapędzić w jakieś nieznane miejsca.
I mogę tylko dodać, Wojtek, że mieszkając tu 18 lat i teraz może wydaje się to dziwne, ale spotkałem się tylko i wyłącznie z przyjaznym przyjęciem. Nie wiem, może to mój charakter przyjazny i tak dalej, ale oni to czują, oni to czują.
Oczywiście.
Jeżeli jesteś otwarty, przyjazny, rozmawiasz z nimi normalnie jak człowiek z człowiekiem, no mówię, <laughs> jestem absolutnie, czuję się tutaj bezpiecznie, nic mi się tutaj nie zdarzyło.
Ja zawsze uważam, że wszystkie drzwi otwiera uśmiech.
Dokładnie, dokładnie, tak.
Wszystkie drzwi. Naprawdę nieraz wchodziłem w takie dzielnice, w jakiejś Brazylii, na jakieś fawele i tak dalej, gdzie wystarczyło się uśmiechnąć i człowiek wchodził bezpiecznie i nigdy się nic nie stało, a wjeżdżam w takie miejsca z dziećmi, zawsze podróżuję z dziećmi swoimi. Powiedz mi, jak tutaj wyglądają zarobki? Ile tutaj ludzie zarabiają? Tak średnio.
Średnio. No, znaczy właśnie mówię, nie wiem, jak to się odnieść do polskiej złotówki czy dolara.
Nie, nie do złotówki, do dolara nawet się odnieść.
No dobra, więc powiedzmy dolar jest teraz, amerykański dolar do trynidadzkiego dolara, bo tutaj mamy trynidadzkie dolary, 1 do 7, czyli 7 trynidadzkich to jest 1 amerykański, tak?
Mhm. Mhm.
Więc średnie zarobki, powiedzmy, czekaj, ile to będzie, nie będę mówił o <laughs> moich zarobkach, ale do moich pracowników, powiedzmy w kasynie, oni zarabiają powiedzmy 3-3,5 tysiąca dolarów trynidadzkich.
Średnie, średnie.
No nie wiem, podziel to przez 7.
No tak. No to wcale nie są duże jakieś pieniądze, tak?
No nie są to duże pieniądze, nie są duże pieniądze, zwłaszcza że no tutaj większość wynajmuje.
Czyli 500 dolarów, tak? Amerykańskich, nawet nie.
Czekaj, tak.
400 z haczykiem, 470 powiedzmy.
No tak, a może troszeczkę więcej, no może 4 tysiące, no tak, ale mniej więcej tak.
To przy tych kosztach tutaj w sklepach, we wszystkim, no to są dosyć duże.
Tak, no tak.
To są dosyć duże koszty i mało się zarabia.
I plus to, że oni, większość z nich jednak wynajmuje.
Mhm.
Tutaj nie mają swoich domów, swoich mieszkań, oni jednak wynajmują, a wynajęcie powiedzmy, no tak średnio, z tego co się zorientowałem, jak rozmawiam z moimi ludźmi w kasynie, no to 2-2,5 tysiąca powiedzmy trynidadzkich dolarów miesięcznie muszą zapłacić, nie? Więc oczywiście muszą być no dwie osoby, mama, no mieszkają albo na kupie z rodzicami, albo dzielą się z kimś innym, albo i tak dalej.
Czyli mieszkają na kupie. Z mamą, z rodzicami.
No niestety tutaj jest dużo samotnych matek z dziećmi. No, tutaj praktycznie małżeństwa nie istnieją.
Mhm.
No, małżeństwa tu praktycznie nie istnieją, to jest tylko, wiesz, dziewczyna, chłopak, no i tak dalej. Nie mają tutaj, mogą się opierać tylko na rodzicach. No właśnie, no, opierają się na rodzicach.
Jest to jakiś w ogóle socjal? Dostaje się jakieś, nie wiem, kuroniówkę?
Rzeczywiście, dobre pytanie, no nie wiem.
<laughs>
Ale z tego, co się zorientowałem, nie. Więc powiem Ci szczerze, że nawet tutaj kobiety z dziećmi, one nawet nie ścigają tych ojców, tak zwane alimenty właśnie, nie ścigają tego.
Czy nie ma alimentów żadnych?
Z tego, co mi mówiły, no to się nie opłaca, bo to się tak wlecze długo w sądach, rok, 2 lata, że one to po prostu machają ręką na to i ci ojcowie po prostu znikają i prawda, mają dzieci.
I robią następne dzieciaki.
Dokładnie, dokładnie, także wiesz.
Pracujesz tutaj legalnie całkowicie?
Absolutnie, całkowicie.
Jesteś normalnie zatrudniony na umowę o pracę i tak dalej?
No dokładnie, legalnie.
Będziesz miał jakąś emeryturę tutaj?
Tak, tak. Nie jestem obywatelem tego kraju, ale jestem rezydentem. Jestem rezydentem tego kraju ze względu na to, że moja żona jest Trinidadką, więc jestem tu absolutnie legalnie, nie wymagam absolutnie żadnego pozwolenia, nic z tych rzeczy.
Mhm.
Płacę wszystkie podatki, NIS, czyli jak to się mówi, NIS, czyli no właśnie emerytura, emerytury, to ZUS, o właśnie, właśnie taki ZUS i tak dalej.
Tak, czyli ZUS taki polski. No ale emeryturę jaką tutaj można uzyskać?
Więc tak.
Ile to można dolarków tutaj zarobić na emeryturce?
Bo ja wiem, czekaj, muszę pomyśleć, jak mój teściu, <laughs> co on ma? On ma nawet niezłą, 4 czy 5 tysięcy jak na emeryturę trynidadzkich.
No czyli też niecałe 500 dolarów.
Tak, tak, no ale to wiesz, on nic nie robi, to jemu to pasuje, jemu to zupełnie wystarcza, jemu to zupełnie wystarcza, nie?
Mhm. A jest taka szansa, że nie wiem, przyjeżdża tutaj turysta na wakacje, leży sobie na plaży, tak mu się bardzo podoba, że chciałby tutaj zostać.
Tak.
Co musimy zrobić, żeby tutaj zostać?
Żeby tutaj zostać, No wiesz, nie będę tutaj wymyślał jakiejś teorii, jeśli nie jestem pewny, więc no, na pewno otwarcie biznesu.
Tak.
Na pewno otwarcie biznesu, czyli ty gwarantujesz zatrudnienie lokalnym pracownikom. No bo ja, no pewnie coś takiego jest, pewnie coś takiego jest, czyli ty otwierasz biznes, ale mówisz tutaj temu rządowi, ale zobacz, zatrudniam 100-200 pracowników, więc daję pracę, co jest bardzo dobre.
Czyli jakaś wiza biznesowa.
No mój przypadek, mojego kolegi Sebastiana, czyli żenisz się z lokalną dziewczyną, ja oczywiście nie <laughs> zrobiłem tego, dlatego żeby tutaj mieszkać, ja w ogóle nie miałem pojęcia, że tak właśnie się stanie, więc oczywiście małżeństwo też daje ci legalny pobyt tutaj, tak jak ja właśnie, no.
Mhm. O co Cię jeszcze mogę spytać? Ile kosztują nieruchomości? Bo wspomniałeś, że w tych pierwszych takich liniach brzegowych, tam gdzie jest, nie wiem, widok na plażę i tak dalej, są bardzo wysokie ceny, tak?
No nie plaża, ale widok z oceanem, coś takiego i tak zwana dobra dzielnica.
No tak.
Co znaczy dobra dzielnica? Dobra dzielnica to znaczy dzielnica, która ma bramkę, <laughs> tak zwaną, swoje security i kamery i tak dalej, no to cena momentalnie wzrasta dziesięciokrotnie.
Aha. I nikt obcy nie wjeżdża. Kawalerka. Ile kosztuje taka kawalerka, żeby można było tutaj kupić sobie mieszkanko i legalnie mieszkać?
No nie, Wojtuś, nie wiem, autentycznie ci mówię, nie wiem, ale dam ci przykład kolegi mojej żony, czy tam, no on jest, że jego żona jest <laughs> koleżanką mojej żony. On mieszka w tak zwanej dobrej dzielnicy, czyli właśnie bramka, security i tak dalej. On zapłacił za mieszkanie $1 000 000 amerykańskich. $1 000 000 amerykańskich i wierz mi, byłem tam, <laughs> żadne cuda.
Kosmos.
Jest to fajny dom, mały basenik i tak dalej, ale wierz mi, ja <laughs> jako Polak w życiu bym miliona dolarów amerykańskich nie zapłacił za to. Nie zapłacił. Dam ci dla przykładu, ja mieszkam w tak zwanej średniej dzielnicy, gdzie przez wiele lat byłem jedynym białym. <laughs> Teraz mamy więcej, bo Wenezuelczycy, tak jak, no nie, nie będę tego mówił, ale tak jak Wenezuelczycy tutaj przyjeżdżają na Trynidad, to teraz mam więcej ich.
Mhm.
No to że tak powiem, mój dom, ja wybudowałem, że tak powiem, od początku na górze, ponad teściem budowałem się, to zapłaciłem 350-400 tysięcy dolarów trynidadzkich, nie?
Mhm.
No, to nie wiem, przelicz sobie, ile to jest na dolary amerykańskie czy na złotówki, ale mówię, on milion dolarów zapłacił, prawda?
50 tysięcy dolarów mniej więcej. Chyba że źle liczę, no nie wiem, może coś tam się...
Tak, no właśnie, coś takiego, przez lata.
A coś też żeś mi wspominał, że tutaj parę razy cię tam trzasnęli na kasę, bardzo mocno cię oszukali przy budowie tego domu.
No tak, oszukali mnie, mówię, ja nie byłem <laughs> zbyt zorientowany, jeździłem do pracy, zostawiłem, że tak powiem, administrację budowy tej domu mojej żonie, zjawił się taki, prawda, oszust, tu powiedział, o, ja tu załatwię wam tanie materiały, to, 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 to.
No i dostał za dużo kasy, że tak powiem, za dużo kasy i wybudował tylko podstawę domu i zniknął. I zniknął i powiem Ci szczerze, szukałem go przez różnych detektywów i tak dalej, ale no nie, po prostu w tym kraju to jest nie możesz tego ścigać. Oni powiedzieli, pójdziesz do sądu, wygrasz sprawę, on ogłosi bankrutację, coś takiego, a ty jeszcze będziesz musiał zapłacić 10-15 tysięcy dolarów adwokatowi. Wygrasz na papierze, ale w rzeczywistości nie wygrasz, więc, że tak powiem, odpuściłem to. No i dobra, i życie toczy się dalej.
Ale zupełnie szczerze, to nie był ten sam, który później malował ściany i go zastrzelili.
Nie, nie. <laughs> Nie, to nie był ten sam, ale kto wie, czy on tak właśnie nie skończył, jeśli potraktował innych tak jak mnie, a wiem, rzeczywiście miał takich ludzi jak mnie więcej, więc rzeczywiście kto wie, czy tak nie skończył.
<laughs> Aż tak pamiętliwy nie jesteś. <laughs>
Możliwe.
Powiedz mi, czemu tutaj nie ma turystyki z Polski? Czemu nikt się za to nie bierze, że nie wiem, ktoś otworzy polskie biuro podróży, zacznie ściągać ludzi? Przecież tutaj jest tanio, można naprawdę dolecieć, są takie promocje na loty. Wiele ludzi lata po kilkadziesiąt razy, nie wiem, do Turcji, do Egiptu z Polski, zamiast zobaczyć taką wyspę.
Czekaj, Wojtuś, bo powiedziałeś tanio, a przed chwilą mówiliśmy, że jest drogo.
Tanio bilety można kupić.
Aha, tanio bilety, dobra.
Mówię o tanich biletach, żeby tutaj przylecieć.
Dobrze.
Bo są takie promocje na loty, że naprawdę w ciągu za 3-3,5 tysiąca można kupić bilet.
I rzeczywiście, ponieważ cały kraj, że tak powiem, składa się z dwóch wysp, czyli Trynidad i Tobago.
Mhm.
Więc rzeczywiście ta mniejsza wysepka Tobago jest o wiele bardziej turystyczna. Tam 99% to jest turystyka, tu nie. Tutaj o turystykę nie dbają zupełnie, ponieważ mają jak to mówię, olej, nie olej, tylko ropę, tam gdzie byłeś dzisiaj asfalt, mają asfalt za darmo, <laughs> mimo że dziury na drogach dalej są.
Olej, ropę, no tak. Asfalt.
I gaz jest taniutki, gaz jest bardzo taniutki. Ja mam butlę, że tak powiem, gazową za $5, mogę używać gaz przez 2 miesiące. Więc oni o turystykę zupełnie nie dbają. Teraz troszeczkę więcej widzę, ostatnie lata rzeczywiście troszeczkę, że tak powiem, zwiększyli zainteresowanie, ale generalnie ta druga, mniejsza wysepka jest bardziej turystyczna. Tutaj, ponieważ mają te naturalne minerały i tak dalej, więc o turystykę nie dbają aż tak bardzo. Inne wyspy, tam gdzie byłeś, Barbados, Bahamas i tak dalej, o tam to rzeczywiście 90% jest nastawione na turystykę, tutaj absolutnie nie, jeszcze nie.
Mhm. No właśnie. Dzisiaj próbowaliśmy porozmawiać o tym asfalcie, który sobie wypływa z jeziora.
Tak.
Nie wiem, nie znam się na tym zupełnie, ale jest tutaj takie miejsce, widziałem takie miejsce pierwszy raz na świecie, gdzie jest jezioro, z którego wypływa asfalt. Cała ziemia dookoła kipi asfaltem, ten asfalt jest ciągliwy, można wziąć sobie patyka, on dosłownie kipi. Czy moim osobistym zdaniem do tej pory byłem przekonany, że asfalt to jest jakiś tam produkt chemiczny stworzony, nie wiem, z ropy naftowej, a tutaj on wycieka z ziemi. Ja nie wiem, czy to jest jakiś koncert tutaj, koncern, który produkuje tam ten asfalt i on gdzieś tam im wycieka bokiem z jakiejś rury dziurawej, czy jak to wygląda?
Więc tak jak ty, Wojtek, również no, nie <laughs> jestem w tych sprawach aż tak oblatany, ale I rzeczywiście w ciągu 18 lat byłem też tylko raz tam i oni mi tam, prawda, ten asfalt pokazywali, na jakimś kiju wyciągali ten asfalt. Nie wiem, jak to się dzieje, ale co jest właśnie ciekawe, że ten asfalt wypływa gdzieś spod skał i spod jeziora, tak.
Tak. Spod jeziora nawet wypływa.
I ile tam nie wyciągniesz tego asfaltu, on się w ciągu tam dnia wypełnia. Czyli weźmiesz 5 czy 10 ton, nieważne. W ciągu 24 godzin on się wypełni. No to
Jak macie pojęcie na ten temat, napiszcie w komentarzu, co o tym myślicie.
właśnie.
Może my się dowiemy.
Ja sam jestem ciekawy, jeśli ktoś się zna na tym, jak to się dzieje, ale ten asfalt cały czas się uzupełnia, ale mimo tego niestety drogi mają wiele dziur i to mnie właśnie zastanawia. Mają darmowy asfalt, ale dziury trzeba <laughs> omijać tutaj zygzakiem bardzo często.
Wielu Polaków spotkałeś przez 18 lat tutaj?
No, więc to, co mówiliśmy, ale chodzi ci o turystów, czy takich, którzy...
O turystów, o turystów.
Nie, bardzo niewielu. Właśnie, no niestety, tak jak ty, to jesteś rodzynką w cieście. Jesteś rodzynką w cieście, co mnie bardzo cieszy, jestem...
Specjalnie przyjechałem cię tutaj odwiedzić. <laughs>
Zawsze się cieszę, kiedy spotykam Polaków. Ostatniego Polaka spotkałem właśnie, jak grała Polska. Z kim oni grali? Z kim przegraliśmy? Z Francją?
Wojtuś?
Tak, z Francją właśnie.
Mój syn siedzi za kamerą, on jest piłkarzem.
I właśnie miałem tutaj Polaka Krzysia z Krakowa, który poprzez właśnie tego trynidadzkiego konsula honorowego polskiego zapytał, czy są tu jacyś Polacy, bo on też nie wiedział, czy są i chciałem obejrzeć mecz i ja go zaprosiłem właśnie do siebie, do kasyna. Mówię, chodź, przyjedź do kasyna, mamy telewizory i chodź, poglądamy sobie. No ale on też właśnie przyjechał na 2-3 dni i od razu wyjechał, więc nie, bardzo, bardzo rzadko spotykamy tutaj Polaków.
Cieszę się, że mogłem cię tutaj odwiedzić.
Dziękuję bardzo.
Jacek jest znany też z programu Polacy za granicą, także też
Podobno tak byłem, tak, rzeczywiście. I dokładnie, co jest ciekawe, rok temu.
można go tam zobaczyć.
Dokładnie oni chyba też byli rok temu jakoś tak właśnie w połowie stycznia <laughs> też przyjechali. To jest dziwne, taki zbieg okoliczności, tak.
Bardzo dziękuję Ci za dzisiejszy wywiad.
Dziękuję, Wojtek.
Zapraszam na piwko, idziemy, porozmawiamy sobie o sprawach tutaj miejscowych.
<laughs> Dziękuję. Na razie. Niech żyje Polska.
Dziękujemy pięknie za obejrzenie dzisiejszego wywiadu.
<laughs>
Jeżeli wywiad się Państwu spodobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. I oczywiście wciśnijcie też ikonkę dzwoneczka, żeby być na bieżąco z moimi filmami. Udostępniajcie ten materiał, żeby miał większy zasięg. Dziękujemy pięknie i pozdrawiamy serdecznie. Do widzenia.